A to jak tamten, ten tego, ten, ten?
Tamto, nie, tamto nie.
Ale nie to tamto, tylko tamto, tamto.
A, ale tamto, to tak.
Nagrywaj wiele programów naraz i przechowuj ich nieograniczoną ilość. Teraz telewizja osobista za złotówkę miesięcznie przez pół roku. Netia. Gigawolność.
Jestem schludna, czysta, dobrze ułożona, praktyczna i bardzo cierpliwa.
Kompozytowa deska tarasowa za jedyne dziewięćdziesiąt siedem dwadzieścia cztery. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
Jak każdy mam swoje plany. Dalekie, bliskie. Plany na wieczór. Ale mam także plan na nagłą zmianę planów.
W razie ciężkiej choroby lub niezdolności do pracy w Avivie masz nawet do osiemset tysięcy na leczenie i spłatę kredytu.
Miej taki plan. Zapewnij rodzinie najwyższy standard ubezpieczenia na zdrowie i życie w Avivie. Standard, który wybrałam dla najbliższych.
Wyślij S M S na trzy cztery trzy cztery. Wejdź na aviva kropka p l lub zapytaj najlepszego agenta.
Należą teraz najświeższe informacje w sprawie siedemnastolatka, którego zatrzymała opolska policja. Jest on podejrzewany o zabójstwo Wiktorii z Krapkowic. Przy naszym telefonie już teraz pan Jarosław Dryszcz z policji w Opolu. Proszę nam e, powiedzieć o okolicznościach tego zatrzymania i co więcej e, wiadomo o udziale tego chłopaka w zabójstwie.
Na chwilę obecną możemy przypomnieć, że osiemnastego marca tego roku na terenie przypompowni w Krapkowicach odnaleziono zwłoki młodej kobiety. By je następnie zidentyfikować ciało, policjanci pod nadzorem prokuratury prowadzili zakrojone na szeroką skalę czynności i badania, między innymi z zakresu genetyki, antropologii. Brali także pod uwagę wątek zabójstwa. Tu między innymi informowani w tym zakresie biegli, prokuratorzy policyjni, śledczy i wykonana przez nich praca pozwoliły na wszczęcie śledztwa w sprawie zabójstwa siedemnastolatki. Śledczy praktycznie codziennie, skrupulatnie i z pełną precyzją wykonywali swoje zadania. Krok po kroku analizowali, sprawdzali wszystkie wątki i odpowiadające w tej sprawie informacje. Również każdy sygnał ze strony obywateli był przez policjantów analizowany, badany. A te czynności pozwoliły na wytypowanie i zatrzymanie osoby podejrzewanej o ten czyn. Wczoraj kryminalni z Opola w związku z tą sprawą zatrzymali siedemnastoletniego mieszkańca powiatu krapkowickiego. Przypomnijmy, że za zabójstwo może grozić kara nawet do żydowskiego pozbawienia wolności.
Czy chłopak był już przesłuchany, czy przyznaje się do winy?
W tej chwili trwają prace wykonywane przez śledczych, także na tę chwilę to są wszystkie informacje, które, które możemy Państwu przekazać.
Czyli jest w rękach policji yy, i są prowadzone z nim czynności. Sam może pan powiedzieć, co sam mówi o sprawie?
Dokładnie. Nie, w tej chwili jeszcze mówię, prowadzone są czynności, więc w tym momencie jest to, to wszystko, co możemy powiedzieć tutaj w tej chwili dobro śledztwa jest dla nas najważniejsze.
Czy to jest y, Ten mężczyzna, ten chłopak, o którym mówiono, że pojawiał się gdzieś w otoczeniu, w okolicy piętnastoletniej Wiktorii, gdy ta szła drogą.
Tak jak mówiłem, to na razie są rzeczy, które są wyjaśniane przez policjantów prowadzących tę sprawę, także w tej chwili nie możemy jeszcze więcej niż powiedzieliśmy na ten temat udzielać informacji.
Jakie w takim razie y, najbliższe plany y, śledczych w stosunku do tego siedemnastoletniego chłopaka, co będzie się działo z nim w najbliższych dniach?
No przede wszystkim prowadzenie czynności dowodowych to jest główny cel śledczych w tej chwili, no i zakończenie tej sprawy. Myślę, że tutaj łącznie z prokuraturą doprowadzenie jej do finału w sądzie.
Rozumiem, że chłopak jest zatrzymany. Czy będzie wniosek o tymczasowy areszt?
To decyzja oczywiście prokuratury, zresztą nie jest takim wnioskiem, ale tutaj czekamy oczywiście na decyzję śledczych.
Czy rodzina została już powiadomiona o tym zatrzymaniu?
Jeszcze w tej chwili mówimy o pracach, które trwają, więc tutaj na razie za wcześnie, by mówić o czynnościach wykonywanych przez śledczych.
A jeśli chodzi o samo zatrzymanie, czy chłopak był zaskoczony? On się jakoś ukrywał przed policją?
Został zatrzymany w swoim domu. To zatrzymanie zostało zrealizowane wczoraj rano.
Czy jego dom znajdował się niedaleko domu ofiary?
Tak jak mówiliśmy, jest to mieszkaniec powiatu krapkowickiego, więc tego samego powiatu, na którym, w którym mieszka ofiara.
Dziękuję za te informacje, które może nam pan przekazać teraz. Jarosław Dryszcz z policji w Opolu był przy naszym telefonie. Jeszcze raz bardzo dziękuję. A teraz kampania prezydencka i zgodnie z zapowiedzią nasze kamery wszędzie tam, gdzie pojawiają się kandydaci. Bronisław Komorowski dzisiaj w Radomiu odwiedza mm, między innymi linię produkcyjną Polskiej Grupy Zbrojeniowej. W jej skład wchodzą trzydzieści trzy przedsiębiorstwa z branży zbrojeniowej, stoczniowej, nieruchomości i nowych technologii. Siedziba centrali znajduje się w Radomiu. Tam właśnie dzisiaj prezydent <clears throat> Bronisław Komorowski, jeden z